Zmarzlik czerwony, Woźniak niebieski, Janowski biały i Kubera żółty. Ścigajcie się tak, jak zazwyczaj dzieje się to w Bydgoszczy nad Brdą. Zobaczmy, taśma poszła w górę, kto najlepiej został Zmarzlik, bardzo mocno zamknięty przez Woźniaka. To niespodzianka, bo na ostatnim miejscu pan Bartosz, przecieramy oczy ze zdumienia, a Kubera wyprzedza śmiałym atakiem Szymona Woźniaka. Zmarzlik po zewnętrznej próbuje się napędzać, ale jak na razie brama do punktowanej pozycji zamknięta przez Macieja Janowskiego, który jest trzeci. Zmarzlik ostatni, to się dzieje, ale już zrównuje się motocyklem z Magiciem i prawdopodobnie go wyprzedzi, poszerza tor jazdy Maćkowi, ale ten się broni. Fascynująca ta rywalizacja o trzecie miejsce. Kubera już na pierwszej pozycji, ale proszę zwrócić uwagę, jak już jadą szeroko przy bandzie, tak jak w Bydgoszczy, tak się właśnie dzieje. No i za chwilę ostatnie okrążenie. Woźniak w niebieskim na drugiej pozycji. On także musi uważać, bo Janowski nie dość, że się broni przed atakami Zmarzlika, to jeszcze próbuje się napędzić, aby wyprzedzić Szymka Woźniaka i prawdopodobnie ta sztuka zawodnikowi Sparty Wrocław się uda, a więc nie tylko defensywa, ale również atak do samego końca. Chyba jednak Woźniak się wybronił. Wow, no mieliśmy tutaj ogień niesamowity w tym pierwszym wyścigu. Dziś mamy Bydgoszcz, drugi finał I M P u i zobaczmy, co wydarzy się w tym trzecim wyścigu. Z udziałem między innymi Piotra Pawlickiego w żółtym kasku, taśma w górę i kto najlepiej na dojeździe na pierwszym łuku, bardzo ciasno, ale z tego galimatiasu Paweł Przedpełski w białym kasku, ależ tam jest ciasno, Robert Chmiel w to wszystko wychodzi i Robert Chmiel wyjdzie na pierwszą pozycję, ale tylko na moment, bo Szczepaniak już jest na pierwszej pozycji, ależ walka, ależ ciasno, ależ żużel, ależ speedway, chcemy to oglądać, dajcie nam takiego ognia, jak w tych pierwszych wyścigach. Chmiel w rywalizacji ze Szczepaniakiem, który orbituje po zewnętrznej, jak Krzysztof Buczkowski, to jest pewnie klucz do sukcesu i Szczepaniak wyprzedza teraz Chmiela, ale chyba tylko na moment, bo Chmiel teraz się zrewanżuje, nie, za plecami tej dwójki Pawlicki i Przedpełski, którzy też chcą się włączyć do walki o drugą pozycję. Pawlicki wyprzedza teraz Chmiela, a Przedpełski czai się, żeby chociaż punkcik urwać zawodnikowi kolejarza Opole, ależ mamy tutaj historię w tym trzecim wyścigu. Robert Chmiel będzie chyba najbardziej niepocieszonym uczestnikiem tej konfrontacji, bo miał zwycięstwo na wyciągnięcie ręki, a musi zadowolić się zaledwie skromnym jednym punkcikiem. Przedpełski, Buczkowski, Kubera, Hampel.
Jedziemy, czwarta seria zakończy się za chwilę. Czy ona się zakończy wygraną Dominika Kubery, który w białym kasku świetnie tuż po starcie. No i teraz ten manewr do zewnętrznej, rozwinięcie skrzydeł, rozwinięcie prędkości. No i mknie Domin po trzecią trójkę w dzisiejszych zawodach. Pewny, szybki, ofensywny, zadziorny to są cechy Dominika Kubery. Za nim rywalizacja Hampel z Buczkowskim. Kto będzie tutaj lepszy w walce o trzecią pozycję? Buczkowski w swoim stylu, ale Hampel utrzymuje tę trzecią pozycję. Drugi jest z kolei Paweł Przedpełski. To jest walka o drugie, o trzecie, o czwarte miejsce, która raczej tutaj nic nie wniesie, jeżeli chodzi o walkę o czołową szóstkę, ale emocje są, bo Krzysztof Buczkowski minął Hampela i teraz chce to samo zrobić z Przedpełskim. No i robi to na okrążenie przed końcem z żużlowiec Polonii Bydgoszcz. Tak trochę spokojnie jak na popularnego Buczka, ale i tak jest ten sznyt ofensywny, jest ten ogień Krzysztofa Buczkowskiego, który przyjeżdża na drugiej pozycji. Czym oczywiście zadowolił kibiców miejscowej Polonii Bydgoszcz. Tu dwóch najlepszych awansuje i walczy, a dwóch najsłabszych może obejść się smakiem. Kto będzie w wielkim finale? Najlepszy Dudek w niebieskim kasku. I teraz co się wydarzy na tym pierwszym łuku? Dudek przed, no właśnie, Szymonem Woźniakiem. Zmarzlik jak na razie poza finałem, ale będzie się dwoił i troił, aby wyprzedzić swojego byłego kumpla z drużyny, Szymona Woźniaka. Ile tych epickich pojedynków między Woźniakiem a Zmarzlikiem. Zmarzlik jedzie tam, gdzie nie ma prawa jechać, ale jak na razie Szymon przed Bartoszem. Patryk Dudek na pierwszej pozycji. Zmarzlik teraz próbuje przycinkę do kredy, ale Woźniak na drugiej pozycji. Co za żużel, co za emocje. O drugą pozycję, która zagwarantuje awans do wielkiego finału. Nie liczy się zupełnie Kowalski. Dudek na pierwszej pozycji. I kto będzie drugi? Za chwilę ostatnie okrążenie. Jedzie teraz po szerokiej. Wściekle Bartosz Zmarzlik. Ucieka mu w ten finał. Uciekają mu emocje. Ucieka mu zwycięstwo, ale jedzie teraz tak, jak Kubera pojechał w dwudziestym wyścigu. Zamyka go jednak Woźniak. Leży Bartosz Zmarzlik. No pachniało mi takim upadkiem. To było wejście w ostatni łuk. Pytanie, co się tu wydarzy? Czy sędzia zaliczy losy tej rywalizacji?
I w tym momencie Bartek musi wyłamać motocykl. Zyskuje te trzy metry Szymon Woźniak. Bartosz Zmarzlik jadący przy bandzie kładzie się na błotnik Szymona Woźniaka.
Się kładzie, po prostu się kładzie. Nie mam żadnych wątpliwości.
Nie
Czerwony Dudek, niebieski Kubera, biały Janowski, żółty Woźniak. Kto postawi tą żużlową kropkę na D po tych momentami fantastycznych zawodach? sześćdziesiąt kilka sekund i wiemy dosłownie wszystko. Taśma poszła w górę, cała czwórka i w niebieskim Kubera po zewnętrznej będzie się napędzał i będzie pierwszy pan Dominik, a na drugą pozycję wychodzi Szymon Woźniak. Dudek, który miał niezły moment startowy na ostatniej pozycji, walczy teraz o trzecie miejsce, Z Maciejem Janowskim, pan Dominik na pierwszej pozycji, to jest żużlowiec przez wielkie Z z kropką, bo już tych rywali ma daleko z tyłu, jakby miał dwieście na godzinę na autostradzie S trzy, a za nim Woźniak drugi, to niespodzianka, o trzecie biją się Maciej i Patryk, ale chyba tutaj nic już się nie wydarzy na tym pierwszym miejscu, będzie Kubera, Janowski nie koncentruje się na defensywie, chce połknąć Szymona Woźniaka, Dudek po zewnętrznej, ależ epicko, jeszcze jedno okrążenie, kto drugi, kto trzeci, kto czwarty, Janowski po zewnętrznej, Dudek wchodzi mu pod lewy łokieć, Szymon Woźniak na drugiej pozycji, wszyscy w jednym kotle, kto drugi, kto trzeci, kto czwarty, ależ żużel, ależ finał, do samego końca walczą, Dudek przechodzi przed Janowskiego, ale wygrywa Dominik Kubera. Dzięki tej wygranej Dominik włącza się do walki o tytuł indywidualnego mistrza Polski.